Czego?
Dzień dobry, panie doktorze, można już do gabinetu?
Dzień dobry. Oczywiście dzisiaj otwarte.
Panie doktorze, pan to jest już ta krzywa cukrzycowa?
To jest już to, proszę pana. 50 zł. Prywatnie dzisiaj przyjmujemy to bez tego, bo jest sobota tak w ogóle. Jak wiecie, dzięki uprzejmości subskrybentki Amelii dowiedzieliśmy się o takim zjawisku na rynku erytrolowym. Niedopuszczalne! Jak możesz sprawdzić, czy to właśnie ty nie zostałeś tak oszukany? Jedziemy. Mikrofony już są, tak?
Tak.
Szanowni Państwo, moi drodzy i moje drogie, dzisiaj szybki test, jeśli chodzi o Wasz erytrol. Sprawdzimy, czy nie oszukują Was na tym. A jak to zrobić? Właśnie tak, idziemy na zakupy. To mleko może być.
Cukier, mleko i co? I humus?
Cukier, mleko i pędy bambusa. Takie najgorsze weźmiemy, jak jest. Jeszcze cukier mi trzeba.
Jaki tani, złoty 50.
Drobny. Są różne wersje, biały. <laughs> Ja już dawno nie kupowałem cukru. Tyle.
Idziemy w takim razie testować.
Idziemy. Idziemy w takim razie, moi drodzy, testować. Zakładamy fartuch i zamieniamy się w lekarza. To już widzieliście. Tylko tyle nam potrzeba, moi drodzy. Zanim przystąpimy oczywiście do testu, to chciałbym się troszeczkę poznęcać nad tym cukrem. Powytykajmy go trochę palcami. Grubas. Przechodzimy do testów. I teraz tak, dwa kubeczki. Cały eksperyment, moi drodzy, będzie wyglądał następująco, że do jednego i do drugiego kubka wlejemy mleko ciepłe, do tego wrzucimy właśnie drożdże, czyli grzyby chyba to są. To tak, chyba grzyby to są. Piotr mówi, że grzyby, jest ekspertem od grzybów, <laughs> więc cukier jest pożywką dla grzybów, więc jeśli wrzucimy drożdże tutaj i tutaj razem z mlekiem i do jednego wsypiemy cukier, a do drugiego erytrol, no to na cukrze wiadomo drożdże urosną. Jeśli wasz erytrol jest oszukany, jest jakąś tam chamską mieszanką cukru, soli, nie wiem czego tam jeszcze, jakichś słodzików, to też wam te drożdże urosną. Więc sprawdzamy, jak taki eksperyment powinien wyglądać. Grzejemy mleko najpierw, moi drodzy.
No, warunki są jakie są.
Warunki są bardzo dobre, ty nie wiesz, w jakich ja warunkach żyłem przez ostatnie 2 lata. <laughs> Bierzemy mleczko, moi drodzy. Tworzymy więc dobre warunki dla drożdży, które najchętniej rozmnażają się oczywiście w ciepełku, no bo jak to tak rozmnażać się w zimnie, no to też nie fajnie, nie? O szlag!
Co ty tu zrobił? Włączyłeś już czajnik?
Już był włączony, Piotrek. Mleczko więc podgrzewamy do takiej letniej temperatury, ale żeby też nie było za gorąco. Dobra, jest takie ciepłe już to mleko. Czuję się jak na jakiejś takiej imprezie w podstawówce. Mleczko będziemy pić. A w tym mleczku wiadomo, że coś zawsze było innego. Patrz, jak już rzuca.
Zagląda? Jak już się sypie.
Już od razu wylazł. Do ciepłego mleka wrzucamy porcję drożdży, po czym dosypujemy naszych podejrzanych. W waszym przypadku będzie to erytrytol. Cyk! W naszym i cukier, i erytrytol. Mieszamy troszkę, żeby wszystko weszło ze sobą w reakcję.
Właśnie, bo się pytają, czy palcem gnieść te drożdże.
Tak, palcem trzeba gnieść te drożdże, moi drodzy.
I czekamy, moi drodzy, zobaczymy, co się stanie. Po 5 minutach. Jak widzicie, tutaj jest płaska powierzchnia, nic się tutaj kompletnie nie dzieje, a tutaj drożdże z cukrem no weszły w jakąś ciekawą reakcję i właśnie widzicie tutaj różne takie wysepki, no coś się zaczyna dziać, <laughs> czyli te drożdże po prostu rosną, no rośnie jak na drożdżach, rośnie jak na cukrze.
A co to będzie drugi eksperyment jeszcze?
Tak na szybko pokażemy jeszcze na mniejszej ilości mleka. Przy okazji zrobiliśmy dodatkowy test na mniejszej ilości mleka, ale teraz już nie o tym, bo sprawdźmy, co się stało z pierwszymi próbkami po 10 minutach. Dobra, po 10 minutach, jak widzicie, no to to już totalne chamstwo. Gdy coś takiego uzyskacie, to znaczy, że wasz erytrol po prostu był domieszką jakiegoś czegoś. No niestety, żyjemy w takim kraju, w którym niestety ludzie uparcie twierdzą, że nie da się uczciwie zarobić i próbują wszystkiego, no nawet tworzą jakieś takie domieszki erytrolowe z cukrem, z czymkolwiek innym. Da się zarobić, no nie musicie takich rzeczy robić, ale przestrzegajmy, no pokażmy po prostu. Myślę, że to jest dobry eksperyment, ale fajna, pokaż, taka babeczka urosła, to ja bym to zjadł nawet, to chyba dobre jest.
Będziemy jeść zaraz.
Czas na podsumowanie. Jak widzicie, na cukrze pożywka niesamowita, drożdże rosną sobie jak chcą, robią cokolwiek. Ten to już przesadził w ogóle. No a na erytrolu niestety nic nie urosło, także wniosek jest prosty. Jeśli uzyskacie taką babeczkę na waszym erytrolu, nie jest to erytrol, <laughs> oszukali was. Jeśli macie coś takiego, to dobrze, możecie nadal się tym żywić. No i co? Żyć sobie po prostu ketogenicznie i nie...
Insulina nie podskoczy.
Tak. Na tym wam insulina nie podskoczy, nie podskoczą wam nerwy, że straciliście pieniądze, że zapłaciliście za zwykły cukier. No tutaj już też się zaczyna, widzicie, gęstnieć powolutku. Więc tyle, moim zdaniem trzeba uważać, moi drodzy, na to, co się kupuje w dzisiejszych czasach. I co? Niedługo zafundujemy sobie tak zwany tester do azotynów i azotanów, chyba tak to się mówi. Będziemy sprawdzać wszystkie wędliny, czy nas nie oszukują. Podziękujmy patronom jeszcze, bo to tak naprawdę oni fundują te wszystkie rzeczy.
To bez tego to nawet byś tego nie był w stanie kupić tego cukru.
Gdzie to? Przecież na drożdże mnie nawet nie stać. Dzięki i do następnego odcinka, a cukier niech się wali, cham jeden. Am, miam, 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 miam.
Mów jeszcze gnoja. Miejsce cukru to jest.
Czego?
Panie doktorze.
Za szybko otworzyłem chyba.
No.
Czego? Czego?
Dzień dobry, panie doktorze.
Proszę, zapraszam szybko. Proszę, zapraszam tutaj. Czego?
Dzień dobry, panie doktorze, coś na...
Nie wiem, coś mi się strasznie śmiać chce, proszę pana, nie mogę otworzyć.
To może się razem pośmiejemy.
Niestety nie. Czego? <laughs> Z czego się pan śmieje? Proszę pana, nic tu nie do śmiechu nie jest. Jak pana zaraz zaproszę tutaj do gabinetu, to pan zobaczy. Pan nie będzie tak śmiał.
O, wiem!
Chodź w końcu, no. Zrób to, co masz zrobić, no.
Tak, co to miało być? Aha, dobra.
No ale ja nie mogę już teraz, no. Nie mogę Piotrek otworzyć.
Sekundkę, proszę pana, sekundkę. Czego no do cholery, ile pan będzie pukał tu?
Dzień dobry.
Co to burdel jest, czy <laughs> gabinet? <laughs> Puka i puka. Co to za kamera? Co to jest?
Ale musi skosztować chyba, nie? Czy dobre?
<laughs> Mleko takie wykastrowane nigdy nie jest dobre. Tylko śmietana. Czy jest czysto na tym stole, Piotrek, w miarę?
Jest bardzo czysto, no.
Dobra. To specjalnie dla was doktor Rafał robi drugi jeszcze na mniej.
Wyższe stężenie.
I tyle samo nalał. <laughs> Całe ja. Drożdże są pożywką dla grzybów. Co? <laughs> Moi drodzy, jak wiecie, to właśnie cukier jest pożywką dla grzybów, więc jeśli wrzucimy drożdże tutaj i tutaj razem z mlekiem i do jednego wsypiemy cukier, a do drugiego erytrol, no to na cukrze wiadomo drożdże urosną.